Biologia i chemia na dobranoc. Odcinek piąty. Wirusy. Dobry wieczór. Szukaliśmy ostatnio granicy między światem istot żywych a światem obiektów, których za żywe uznać nie możemy. Ustaliliśmy, że dokładnie na tej granicy ulokowały się wirusy. Raz możemy zaklasyfikować je jako obiekty żywe, innym razem wymykają nam się z definicji życia. Gdzie zatem tkwi problem, jeśli chodzi o życie albo nieżycie wirusów? Kwestia ich prawidłowego zaklasyfikowania leży po naszej stronie. Rzecz w tym, aby poprawnie zdefiniować życie, znaleźć cechę, którą można za podstawę życia uznać. Jeżeli za podstawę życia przyjmiemy zdolność do przeprowadzania własnych reakcji metabolicznych, to wirusy takich reakcji nie przeprowadzają. U nich metabolizm nie istnieje. Muszą korzystać z komórek żywiciela. Takie byty, u których metabolizm nie zachodzi, uznajemy za martwe. Wirusy jednak mogą bardzo szybko przystosować się do zmian zachodzących w otaczającym je środowisku. Każdy słyszał o tym, że wirusy mutują. Powstają coraz to nowe odmiany wirusów już istniejących. Takim bardzo szybko zmieniającym się wirusem jest na przykład wirus grypy.
Z tego powodu na grypę chorujemy dosyć często. Odporność, jakiej nabywamy po przebyciu jeden raz choroby, nie jest w stanie zabezpieczyć nas przed inną, nowszą odmianą wirusa grypy. Zatem, jeżeli za podstawę życia przyjmiemy zdolność do ewolucji, wirusy będziemy mogli uznać za organizmy żywe. Pojedyncza cząstka wirusa, czyli tak zwany wirion, składający się z kwasu nukleinowego, otoczonego białkową osłonką, może mieć różne kształty. Znamy wirusy cylindryczne, wielościenne, kuliste, których to białkowa osłonka zawiera glikoproteiny, związki cukrowo-białkowe, powbijane w kulisty białkowy kapsyd. Mówimy, że wirusy są specyficzne. Mogą zainfekować tylko niewielką grupę organizmów. Atakują określone gatunki organizmów żywych albo nawet tylko wybrane tkanki w ciele swojego żywiciela. Białka wirusa przytwierdzają się do odpowiednich receptorów na powierzchni komórek. Dzięki temu dopasowaniu mogą wniknąć do środka i sprawić, by komórka gospodarza namnażała wirusowe D N A i produkowała jego białka. Wirusy mogą być mniej, ale też bardziej specyficzne. Niezbyt wybrednym wirusem jest na przykład wirus wścieklizny. Może atakować na przykład psy, lisy, a także ludzi. Bardziej wybredne są bakteriofagi, czyli te wirusy, których żywicielami są bakterie. Niektóre szczepy bakteriofagów atakują tylko jeden gatunek bakterii, na przykład pałeczkę okrężnicy.
Jeszcze większą specjalizacją wykazuje się na przykład wspomniany już dzisiaj wirus grypy. Ten u człowieka atakował będzie komórki górnych dróg oddechowych. Mogłoby się wydawać, że nie istnieją prostsze od wirusów inne czynniki zakaźne. Okazało się jednak, że istnieją. Kompletny wirion składał się z kwasu nukleinowego otoczonego białkowym kapsydem, czyli osłonką. Ale przecież te dwa składniki wirusa nie muszą występować razem. Czynnikami zakaźnymi prostszymi od wirusów będą wiroidy oraz priony. Wiroidy to cząsteczki kwasu nukleinowego R N A bez otoczki białkowej. Przykładem choroby wywoływanej przez wiroidy będzie wrzecionowatość bulw ziemniaka. Drugim czynnikiem zakaźnym będą priony, czyli cząsteczki białka. Tym razem brak kwasu nukleinowego. W jaki sposób te infekcyjne cząsteczki białka mogą się namnażać, nie mając instrukcji zapisanej w kwasie nukleinowym, pozostaje nieodkrytą do dzisiaj tajemnicą. Przykładem choroby wywoływanej przez priony będzie występujące u bydła gąbczaste zwyrodnienie mózgu, znane bardziej jako choroba szalonych krów. Wróćmy do człowieka. Po przebyciu wielu chorób wirusowych czy bakteryjnych powstają w naszym organizmie tak zwane komórki pamięci. Kiedy po raz kolejny mamy do czynienia z czynnikiem zakaźnym, te komórki wiedzą, w jaki sposób mamy się bronić i bardzo szybko dokonują zniszczenia atakujących nas drobnoustrojów. Popularna stała się praktyka szczepień.
A szczepionka to taki preparat, który zawiera pozbawione zjadliwości drobnoustroje lub martwe elementy tych drobnoustrojów. Podana w szczepionce dawka czynnika zakaźnego jest na tyle mała, że nie powinniśmy zachorować. Na jej podstawie jednak nasz organizm wyprodukuje wspomniane już komórki pamięci. Kiedy przyjdzie nam zderzyć się naprawdę z czynnikiem chorobotwórczym, będziemy mieli wiedzę, w jaki sposób nasz organizm ma się obronić. Dobranoc.